Cześć, dziś Wam pokażę, jak ja nalewam olej. Bardzo praktyczna rzecz. Wlewamy olej do skrzyni. Mamy tutaj raczej słabe dojście. I byśmy musieli tu kombinować albo szukać kogoś do pomocy. Oczywiście zanim coś tu zrobimy, to to ładnie wytrzemy. Dobra. Co ja biorę? Olej przelewam sobie do mniejszego kanisterka. Mam taką końcówkę od płynu do spryskiwaczy. Często są takie końcówki gdzieś tam umiejscowione. Jest to bardzo fajna sprawa. Ten otwór jest dostosowany do wielkości. O, zobaczcie. Ładnie sobie leci. Zaraz będzie ssało sobie. O, zobaczcie. Zaczyna już sobie ssać powietrze. Leci bardzo fajnie. Mamy teraz zimę. Jest tu no niezbyt ciepło, pewnie okolice zera albo nawet na minusie. Olej też jest gęściejszy, dlatego może nie leci jakoś aż tak szybko, ale na pewno zobaczcie, leci sobie płynnie, nic się nie rozlewa. Trzymanie takiej bańki 5-litrowej to też naprawdę nie jest żadne obciążenie. Często widzę z takimi dużymi baniakami niektórzy się męczą. No i cóż, i zobaczcie, jak to fajnie idzie. Tu mamy 5 litrów, przynajmniej też możemy sobie dawkować odpowiednią ilość. Tu potrzeba około 30 litrów do skrzyni i do tylnego mostu, do C360. Ja mam jeszcze tura, dlatego zawsze wlewam trochę więcej niż max, bo jednak jak podniesiemy tura do góry i może jeszcze podnośnik z tyłu i coś tam jeszcze, to nam może się okazać, że tego oleju chwilami będzie brakowało. Albo przynajmniej będzie go bardzo minimalny poziom. Dlatego lepiej wlać go więcej niż za mało. Oczywiście bez przesady.
Zobaczcie, jak to fajnie leci. Nic się nie rozlewa. Aż miło. No i super. 5 litrów wlane. Teraz wlewamy resztę i zobaczcie, taki mały lejek, on pasuje, ta końcówka pasuje w większości do tych różnych baniaczków. Ten ma chyba około 5 litrów. Te oryginalne od spryskiwaczy mają około 4 litrów, dlatego ja go sobie przekładam tu do takiego 5-litrowego i fajnie robota idzie. Daj lajka w górę, jeśli ten pomysł Ci się spodobał. Oczywiście subskrybuj mój kanał, jest tam bardzo dużo ciekawych filmów i będzie dużo jeszcze ciekawszych w niedalekiej przyszłości.